Cześć kochani! Witajcie w moim kolejnym filmie. I dzisiaj witam się z Wami w takiej trochę bardziej szalonej odsłonie, bo w końcu obejrzałam pierwszy sezon Euforii i przepadłam. Na początku bardzo wzbraniałam się przed tym serialem, bo wiecie, serial o nastolatkach, o jakichś imprezach, no takie trochę nie moje klimaty, ale w końcu stwierdziłam, że dobra, zobaczę. <laughs> Przekonałam się i tak, muszę przyznać, że jest to serial naprawdę świetny, wart obejrzenia, poruszający takie bardzo poważne problemy, a poza tym wszystkim stylówki i makijaże, czyli coś, co ja po prostu uwielbiam. Tak więc zdecydowanie, jeśli nie widzieliście jeszcze Euforii, to myślę, że warto zobaczyć. Dobrze, abstrahując, mam dzisiaj dla Was mierzymy z Zary. I będą to ubrania w kolorach, których ja zazwyczaj nie noszę. Tutaj jak możecie widzieć, bo jeśli oglądacie mnie dłużej, to zapewne wiecie, że ja lubię stonowane kolory, ja lubię biele, brązy, beże, czernie. Tadam! Wszystko. Tak więc no troszkę poszalałam. Zobaczymy, jak ja się w ogóle będę w tym czuła. Nie zamówiłam w sumie dużo rzeczy, bo łącznie mam 5 rzeczy i są to komplety. Jest to garnitur, czyli spodnie i marynarka. Jest tutaj zestaw drugi, czyli takie shorto, spódnico, shorty i marynarka i koszula. Więc może już zacznę od pokazywania Wam tych rzeczy. Jak możecie widzieć, tutaj jest pierwsza marynarka, która jest po prostu piękna. Jest dwurzędowa, jest w takim pięknym zielonym kolorze. Ja nie wiem, czy to jest zielony, pewnie ta zieleń ma jakąś nazwę, ale ja nie ogarniam kolorów, nie? Ja nie wiem, dla mnie to jest po prostu zielony. Więc tak, to się prezentuje. Jest w rozmiarze S i jest naprawdę przepiękna. Tutaj ma takie dwie kieszenie, guziki, łapcie koda. I tak, jest w rozmiarze S. Tutaj widzę, że kosztowała 69 funtów, ale ja Wam podam jeszcze, jeśli znajdę do polskiej Zary linki. I tutaj mamy spodnie, takie z kancikiem, też są w rozmiarze S. Tutaj wyglądają tak. Mają kieszenie, więc to jest spoko. Takie luźne. Ja bardzo lubię taki fason spodni. Myślę, że to razem będzie fajnie wyglądać. Tak się zastanawiam, kurczę, czy nie zrobiłam błędu zamawiając rozmiar S w tej marynarce, bo ja mimo wszystko lubię, jak te marynarki są takie oversize'owo, lekko za duże, ale zobaczymy. I tutaj kolejna marynarka, bardzo podobna do tamtej, tylko różni się kolorem. Mnie tutaj kolega oświecił, to jest fuksja. Pozdro Karczu, jeśli oglądasz.
Nie wiem, czy to jest fuksja, dla mnie to jest różowy. Piękny kolor, naprawdę bardzo ładny. Chyba też w sumie nawet jakoś pasuje do mnie. Też dwurzędowa marynarka, trochę ma inny materiał niż tamta. Oczywiście fakturę zobaczycie na zbliżeniach. To jest taka bardziej śliska, tamta była taka jakby z takimi delikatnymi żłobieniami. I do tego mamy, uwaga, coś, czego ja też w sumie nie noszę. Takie, czekajcie, ja to ułożę po ludzku. O, tutaj wygląda jak spódniczka, taka bardzo, bardzo krótko. A tutaj są to spodenki, też w rozmiarze S. Więc zobaczymy, jak to będzie razem wyglądać. Marynarka oczywiście zobaczycie na mnie, też w rozmiarze S. Więc ona jeszcze jest tutaj zaszyta. Dobra. I ostatnia rzecz, na jaką się skusiłam, to w sumie taki basicowy wybór. Koszula denimowa. Bardzo taka miękka, bardzo przyjemna. Ja lubię taki miękki jeans, szczerze powiedziawszy. W rozmiarze S. Ładny kolor. Mam ochotę to nosić w takich total jeansowych lookach. Bardzo mi się coś takiego podoba. Tak więc zobaczymy. Na pewno jej nie będę nosić z rurkami. Oczywiście, jeśli ktoś tak lubi nosić, to nie ma problemu. Na pewno nie będę jej <laughs> nosić z czarnymi rurkami. Raczej mam na myśli taki albo look w stylu lat 70., albo taki w stylu lat 90. Tak więc zobaczymy. I tutaj macie koda. Dobrze, i tutaj mamy pierwszą marynarkę i spodnie. Tak jak mówiłam, to jak na S jest dosyć duże. Dajcie znać, czy ta marynarka właśnie jest ok, czy... Wydaje mi się, że jest chyba ok na mnie, że nie musi być większa, bo wtedy mam wrażenie, że tu by się mogło jakoś tak niefajnie układać. Wydaje mi się, że chyba jest ok, że mimo wszystko, że to jest rozmiar S, jest taka dosyć oversize'owa. Spodnie są świetne, super leżą, naprawdę rewelacja to jest, po prostu super. Na pupie fajnie wyglądają, bardzo przyjemny materiał. No, marynarka to jest po prostu złoto, można ją nosić tutaj o, w ten sposób, zapiętą. I super wygląda w tym momencie do tych spodni. Ja to połączyłam z zwykłymi wyżami i ze zwykłą białą koszulką. Tak więc super, naprawdę rewelacja. Taki typowy oversize'owy look, taki właśnie luźny. Patrzę jak z długością tych spodni. Ja mam 1,66 m albo 1,65 m, coś w tym stylu. I minimalnie chyba będę musiała je skrócić. Tak, minimalnie, ale nie jest jakby jeszcze tak źle, tak? Strasznie mi się te spodnie podobają. Tak więc naprawdę super są te spodnie, bardzo mi się podobają. I ta marynarka, właśnie jakoś mi się to razem podoba. Powiem szczerze, że ja to chyba zostawię, bo naprawdę Mega mi się podoba, jak to razem wygląda. Dajcie znać, co myślicie. Dobrze, i tutaj macie drugi komplet. I ja muszę przyznać, że <laughs> jestem nim też oczarowana. Jest po prostu rewelacyjny. To, jak ta marynarka wygląda, to jak ona się układa, jest taka właśnie oversize'owa. Sama nie wiem, czy właśnie w rozmiarze M nie byłaby lepsza. Czekajcie, jeszcze ją zapnę. Że boję się, że wtedy byłaby tutaj w ramionach taka za duża. No sama nie wiem, bo ona i tak jest taka dosyć spora w tych ramionach. Sama nie wiem, kurczę. Tak więc tak to wygląda. Tutaj mamy te spodenki. I w ogóle ten look kojarzy mi się z Kamilą, z Emily w Paryżu. W ogóle zostawmy minutę ciszy na tym filmie, bo film był dramatyczny. Dziwię się, bo ja bardzo lubię Lily Collins. Lily Collins? Chyba tak. Tą aktorkę. I dziwię się, że po prostu w takiej szmirze wystąpiła. Obejrzałam, bo obejrzałam sezon pierwszy, więc obejrzałam też sezon drugi ze względu na stylówki, ale byłam zażenowana poziomem po prostu tego serialu. Dramat był, po prostu dramat. Natomiast Kamila i jej stylizacja to jest po prostu dla mnie złoto. Świetne i właśnie powiem wam szczerze, co bym do tego jeszcze ubrała. To jest moja bardzo stara torebka z Przywary Strzałki, kupiona kupę lat temu. Ona strasznie mi się tutaj w ten look fajnie wpisuje. Mamy taki właśnie paryski, miejski look. Po prostu rewelacja. Ciężkie buty, loafersy. Ja sobie to jeszcze ze skarpetkami połączyłam, ale nie musicie. Tutaj właśnie krótka spódnica, właściwie shorty, pokazane nogi. I do tego marynarka. Możemy jeszcze podwinąć rękawy. Kurczę, jak dla mnie to jest naprawdę rewelacja. Tutaj jakaś biżuteria. Powiem Wam szczerze, że naprawdę super, fajnie to wygląda. Nie wiem, dajcie znać w ogóle, czy Wam się taki look podoba. Ja na pewno latem będę tak chodzić. Na 100%. Dobra, jeszcze chcę troszkę o spodenkach pogadać, bo nie wiem właśnie, czy one jakby nie są troszkę ryzykowne. Tutaj jest jakby okej, ale nie wiem, czy tu nie są trochę krótkie. Mam wrażenie, że jak się nachylę, to będzie mi widać. Właśnie tak się zastanawiam, czy nie są ryzykowne. Nie wiem. No facet mówi, że nie, ale wiecie, jak to faceci, no. Tak wyglądają spodenki. Dobrze, i tutaj mamy koszulę i przyznam szczerze, że jak ją założyłam, to zmieniłam zdanie. Zaczęła mi się podobać, bo taka nie byłam co do niej przekonana. Tutaj macie pierwszą jakby propozycję, czyli zwykła biała koszulka, pasek, moje martensy, jakaś biżu i właśnie ta koszula tak rozpięta. Rękawy sobie można tutaj podwinąć. Ej, ale później będziesz musiał dać jej smaczka w ramach tego, że bawisz się z nią laserkiem, bo inaczej ona behawioralnie może mieć problemy. Ty się bawisz, więc ty musisz dać smaczka. Chodź tutaj, ciebie dawno na filmie nie było, ty. Dawno cię na filmie nie było, teraz ty. Dawno cię na filmie nie było, tak?
Dawno cię nie było na filmie. Kto jest taki mięciutki i cieplutki?
O matko boska.
Ona nie bardzo. A nie wiem serio, na czym teraz skończyłam, bo się tymi kotami rozproszyłam. Pierwsza stylówka, po prostu właśnie taka luźno zarzucona koszula, odpięta. Do tego jakaś tam biała koszulka, fajnie by też do tego jakaś braletka wyglądała. Druga, spróbujemy ją zapiąć, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Weź się opanuj z tymi kotami. Aha, bo jeszcze można byłoby tak w sumie ją też nosić. Nie wiem, czy mi się tak podoba. Nie, to chyba nie mój klimat, żeby tak nosić koszulę. Znaczy może i to fajnie wygląda. Jezu, co wy tam robicie? Serio? Ciele. Naprawdę?
Naprawdę.
Nie, tak mi się nie podoba, czekajcie. Spróbujemy ją zapiąć jeszcze. Ona jest fajna w sumie. Nie wiem, czy większa też by nie była lepsza. Tak się właśnie zawsze zastanawiam. Ja lubię po prostu większe rzeczy, może dlatego tak. Ja i zapinanie guzików to jest w ogóle... Nie no, tak to wygląda dziadowo, ale spróbujemy ją schować w portały. Teraz ściśniemy paskiem. O, też to fajnie wygląda. O, i druga propozycja to jak ona jest w spodniach, nie, aż tak bym jej chyba nie zapinała. No, też fajnie, bo mamy tutaj zbudowaną talię, te spodnie fajnie poszerzają, to też są spodnie z Zary, Martensy. Mówię, ona też by mi fajnie siadła do takich spodni rozszerzanych w stylu lat 70. Myślę, że to też by fajnie wyglądało, tak więc chyba w sumie zostawię ją, bo tak nie miałam ochoty jej zostawiać, a w sumie patrzę, że jest dosyć fajna. Kochani, w tym filmie to już wszystko. Dajcie znać, czy w ogóle takie monochromatyczne zestawy Wam się podobają, czy lubicie takie zestawy, czy w ogóle ta kolekcja nowa Zary do Was trafia, co z tymi kolorami, bo jakby nie patrzeć, no są to kolory, które wiele z nas w jakiś sposób unika. Czy odważyłybyście się taki kolor ubrać? I co? Oczywiście, jeżeli filmik Wam się spodobał, to niezmiernie mi miło będzie, jeśli zostawicie łapkę w górę. Żeby być z moimi filmami na bieżąco, zapraszam do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w takim razie w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, było mi niezmiernie miło, że byliście ze mną. Buziaczki, hej!